No longer mine. No, you're no longer mine.
Drodzy widzowie, subskrybujcie i udostępniajcie mój kanał. Zbudujmy razem potężną społeczność, dzięki czemu będę mógł wam dostarczać coraz to fajniejsze materiały.
In silence we're
Dzień dobry, drogi widzu, chciałbym serdecznie Cię przywitać z Belgii. Tak, jesteśmy w Belgii, tym razem nie rowerkiem, a samochodem. Jedziemy z Piotrkiem. Piotrek, przywitaj się, nie wstydź się.
Yo, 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 yo.
<laughs> Słuchajcie, jedziemy po pana X. Jeśli ktoś jest kumaty, to na pewno się zorientuje, co to za pan. Jeśli nie, to zobaczycie za jakiś czas, tak? Na lotnisko do Brukseli mamy sto sześćdziesiąt siedem kilometrów, jak dobrze pamiętam. No i co, jedziemy.
Kempingowy jakiś wariat.
Jesteśmy w Belgii pod lotniskiem w Brukseli, drodzy widzowie, a pan X siedzi za mną.
Au!
Au! Wrócił, no i co, dwóch dzbanów bezdomnych, bezrobotnych się spotkało. <laughs> Guten Morgen, kochani widzowie. Jesteśmy w Niemczech, dokładnie w miejscowości Weeze. <laughs> Skąd my się tu wzięliśmy? Jesteśmy po prostu u znajomych, tak? Jutro wprowadzamy się już na lokację, mamy pracę. Będziemy jeździć wózkami widłowymi na magazynie. Na początku pewnie nie będziemy, ale potem z czasem wciśniemy się na wózek, że tak powiem. Także fajnie. Z tym, że myślę, że tą pracę zmienimy z czasem, ponieważ w Belgii są dużo lepsze zarobki niż w Holandii. Więc no tak, tak. Także tak, mamy pracę. Najważniejsze. Troszkę przez ostatni tydzień przeżyliśmy. Cały czas odwiedzaliśmy widzów, jakichś tam znajomych. Jedną noc musieliśmy spać na dziko. A więc tak, była taka jedna noc, gdzie nad ranem mieliśmy jakieś dwa stopnie Celsjusza. I tą noc spędziliśmy w Venlo, w parku na dworzu. Także nie było za fajnie, ale wiecie, że my jesteśmy koty nie do zajechania, także daliśmy radę. No ale tak, jedna taka noc była. Tak wygląda miasteczko Weeze. Może nie z lotu ptaka, ale z balkonu. Miasteczko jak miasteczko, potem wam może pokażę kawałek, a może nie, zobaczymy. A więc tak wygląda centrum Weeze w Niemczech.
Co, centrum jak centrum, jest to malutka miejscowość, która liczy sobie, naprawdę nie sprawdzałem. Słuchajcie, od kilku do kilkunastu tysięcy mieszkańców, także taka prowincja, tak? Idziemy sobie na spacer z koleżkami. Tam Józio Józefowicz i naszych dwóch znajomych. Idziemy gdzieś sobie na spacerek, także pokażę wam kawałek miasta Weeze w Holandii. Jesteśmy w niemieckim supermarkecie Penny, Penny, o ile dobrze pamiętam. Chciałbym wam pokazać ceny w Niemczech, ponieważ w Niemczech jest taniej niż w Holandii. Nie wiem, czy dziesięć procent, czy dwadzieścia procent, ale naprawdę ceny są stosunkowo tańsze, zobaczcie. A do cen w Polsce sobie sami porównajcie, razy cztery dwadzieścia powiedzmy każdą z tych cen. Ponieważ każdy mówi, że w Polsce już jest drożej niż na zachodzie. Nie wiem, moim zdaniem nie jest drożej, jest nieco taniej. Niewiele, ale taniej, tak? I co powiecie widzowie, gdzie jest taniej? W Niemczech czy w Polsce? Bo mi się wydaje, że zdecydowanie w Polsce. A może się mylę? <laughs> Nie wiem. Tutaj taka kolejna ciekawostka dla was, może nie wszyscy wiecie. Jeśli chodzi o najem pokoi czy mieszkań w Niemczech, jest dużo taniej, jest diametralna różnica. Tutaj naszych dwóch kolegów, Łukasz i Marek, wynajmują cały dom ponad osiemdziesiąt metrów kwadratowych i razem z prądem, wodą, mediami, wszystkim płacą niecałe tysiąc euro. Gdzie ja z Józkiem, nie wiem, czy trafimy na jeden dwuosobowy pokój, czy na oddzielne, będziemy płacić po prawie sześćset euro za miesiąc, także bardzo dużo ludzi, właśnie tak jak nasi znajomi, mieszkają po prostu w Niemczech, ponieważ żywność jest tańsza, najem jest dużo tańszy, a pracują w Holandii. Weeze jest przy granicy, także chłopaki nie mają daleko. Jeszcze na domiar dobrego, że tak powiem, dopłacają im za, czy nawet płacą w stu procentach za, za dojazd z pracy do domu, także spoko opcja. Ja szczerze mówiąc mieszkałem w Niemczech, tutaj wioskę obok, czy tam miasteczko w mieście Goch. Wiecie, ile pomieszkałem? Dwa tygodnie. Nienawidzę tych skurwieli po dwóch tygodniach. Po prostu <laughs> wróciłem do Holandii. Dzień doberek, drogi widzu. Tak, nie było mnie dokładnie jakieś plus minus trzy tygodnie. Wyobraźcie sobie, że strzelił mi wyświetlacz. Nie miałem pieniążków na naprawę wyświetlacza, wymianę, to znaczy, a to nie są tanie rzeczy. No i musiałem trzy tygodnie czekać, tak. Ale wiecie, jak było fajnie? Bez telefonu trzy tygodnie sobie tak pożyć. Nie macie ha, zielonego pojęcia, jak odżyłem psychicznie. Właśnie go przed chwilą odebrałem. Mam tylko pięć procent z baterii, więc za wiele wam miasta Venlo, Venlo, zwałek zwał nie pokażę. Ale nagram wam, myślę, że oddzielny film o tym mieście.
Więc tak, wróciłem. Na pewno wielu z Was myślało, że przepadłem. Trochę się u mnie zadziało, co Wam może opowiem jutro, ewentualnie dzisiaj jeszcze z domu. No a działo się, działo. Jesteśmy już w drugiej pracy, ponieważ ta pierwsza okazała się taką katastrofą, że nie macie pojęcia. Ale to jest cudownie, pięknie i fajnie. Stwierdziliśmy z Józkiem, że Holandia to jest to naj, najbardziej pożądane dla nas europejskie państwo do, do życia, po prostu do życia, drogi widzu. Jest tutaj naprawdę świetnie, jest, jak sami widzicie, masa różnych narodowości. A więc tak, kochani, co stało się z naszą pierwszą pracą? Wyobraźcie sobie, że zatrudniliśmy się, tutaj mogę, myślę, że głośno mówić, w agencji pracy tymczasowej, jaka nosi nazwę Timing. Gorąco nie polecam, chociaż na pewno są tam też i dobre prace. My po prostu trafiliśmy na taką gorszą, jedną z gorszych. Poszliśmy razem z Józkiem na magazyn Bleckmann z odzieżą i po prostu pikowaliśmy, sortowaliśmy tą odzież. Pikowaliśmy, co to znaczy pikowanie, bo pikować cokolwiek, bo nie każdy może wiedzieć. To jest po prostu zbieranie zamówień, czy tam z wózkiem, czy bez wózka, czy z buta, czy na wózku, naprawdę nieważne. <laughs> No i tak, przyszedł dzień wypłaty, za cztery dni dostaliśmy Józek dwieście trzydzieści euro, a ja dwieście euro, chociaż mieliśmy po tyle samo godzin, wszystko tak samo, więc powinniśmy dostać po tyle samo, ale agencja akurat w tym przypadku mnie okradła na trzydzieści euro czy tam ileś. W kolejnym tygodniu, słuchajcie, znowu dostaliśmy po dwieście trzydzieści czy czterdzieści euro, też za cztery dni, bo też w poniedziałek nie pracowaliśmy, ponieważ było jakieś tam święto czy coś, nieważne. No i trzeciego tygodnia ja osobiście w poniedziałek do pracy już nie poszedłem, bo ja nie będę za takie psie pieniądze pracował. We wtorek naszych dwóch znajomych załatwiło nam inną pracę i wyobraźcie sobie, że w tej drugiej pracy, cholera, jak wam to wytłumaczyć, zarabiamy po sześćset euro tygodniowo, znaczy nie, nie zarabiamy po sześćset euro tygodniowo, zarabiamy po jakieś osiemset dziewięćset euro tygodniowo, a nie dwieście czy trzysta, tak jak tam. Nie pracujemy przez agencję pracy, tylko bezpośrednio u Holendra. Pracujemy na wiosce, wyobraźcie sobie, w, w takim magazynie z drzewkami, z kwiatkami. Też je pikujemy, czyli zbieramy zamówienia, sortujemy. Naprawdę bardzo fajna, przyjemna praca, ale od poniedziałku do piątku pracujemy po dwanaście godzin, od siódmej rano do dziewiętnastej i w soboty chyba po dziewięć godzin, co łącznie daje sześćdziesiąt, pff, nie wiem, czy dobrze kalkuluję, łącznie nam to daje sześćdziesiąt dziewięć godzin tygodniowo. Kochani, to jest bardzo dużo. I teraz następna sprawa, podatki. W Holandii jest tak, że to też musicie brać pod uwagę, jeśli ktoś pierwszy raz chce przyjechać do Holandii. Jeśli przekroczycie pierwszy próg podatkowy, jakim jest chyba czterdzieści pięć godzin, może pięćdziesiąt, naprawdę nie pamiętam dokładnie, to wam walą podatek pięćdziesiąt dwa procent, czyli ponad połowę waszych zarobków trzeba oddać do belastingu, czyli do urzędu podatkowego w Holandii. Na szczęście w tej pracy <laughs> jest taki wałeczek, który mi się bardzo podoba, Józkowi, że oni nam wypłacają po sześćset złotych za, za ten pierwszy próg podatkowy, z czego sześćset złotych, co ja gadam, sześćset euro, z czego sto euro biorą na ubezpieczenie i za pokój, tygodniowo oczywiście. Pracując przez agencję pracy to było sto pięćdziesiąt euro, czyli pięćdziesiąt euro tygodniowo więcej, czyli dwieście euro więcej miesięcznie, czyli jakieś prawie dziewięćset złotych miesięcznie więcej płacy za pokój, tak? I za ubezpieczenie. Tutaj mamy dużo lepiej, dużo lepsze warunki mieszkalne, co najśmieszniejsze i najfajniejsze. Także tak, jest fajnie, patrzcie, jaka restauracja, ale mi się Micha cieszy. <laughs> Naprawdę cieszy mi się bardzo. No i tak, wypłacają nam po sześćset euro tygodniowo, po sto euro odcinają na pokój, na ubezpieczenie, więc zostaje pięćset euro na rękę, a dwieście trzysta euro zależy od tego, ile mamy nadgodzin. Odkładają nam, odkładają, odkładają i w momencie, kiedy pojedziemy na urlop, a nie jedziemy, raczej się nie wybieramy, a więc w momencie, kiedy skończymy pracę, będziemy przez jakieś dwa, może nawet trzy miesiące, słuchajcie, mieli wypłacane po ponad dwa tysiące złotych tygodniowo. No dla mnie to brzmi bajka, ponieważ gdyby nie to, gdyby nie te wałeczki w tej firmie, to, to po prostu zabraliby nam te pieniążki na podatek, tak? Więc <laughs> naprawdę dobrze trafiliśmy, bardzo dobrze. Słuchajcie, jeden procent baterii, także Venlo, Fenlo już wam za wiele dzisiaj nie nagram. Idę sobie kupić jakieś spodenki, bo zrobiło się gorąco. Tutaj też taka abstrakcja. W Afryce nie miałem żadnych ciepłych ubrań, tutaj nie mam żadnych zimnych ubrań. Nie mam ani jednej pary krótkich spodenek, więc trzeba, wypadałoby coś kupić. Okej, nagram wam coś potem z Józiem od nas z domku, na wiosce w Barsen. Kolejny dzień, drogi widzu. Jak widzicie, jestem w pracy, właśnie wiozę tuję. Generalnie rzecz biorąc, nie powinienem tutaj nagrywać, ha, żeby nie było przypału. Ale nie oszukujmy się, żaden Holender polskiego YouTube'a raczej nie ogląda z tej firmy, także w dupie to mam. Tak wygląda nasza nowa praca. Mamy drzewka, kwiatki, najwięcej tui. Tak jak widzicie, nie, to akurat nie tuje, tutaj są tuje. Tutaj doki, różnego rodzaju wózki, tam jakiś magazyn. Na dworzu jeszcze wam zaraz pokażę, też mamy kwiatki chyba, tak. Jesteśmy tu z Józkiem trzeci dzień. Praca nam się podoba, jest fajna z tym, że W normalnej pracy, słuchajcie, pracuje się sto osiemdziesiąt godzin, a my będziemy pracować dwieście osiemdziesiąt, może nawet trzysta godzin i zarabiać ponad trzy koła euro, więc zajebiście. Przy najniższej stawce średniej krajowej, jak to się mówi. <laughs> Tak. No ale co? Jakoś wytrzymamy osiem miesięcy. Słuchajcie, chcemy tu popracować do grudnia i bardzo możliwe, że w grudniu albo z Polski, ewentualnie stąd z Holandii wyruszymy z powrotem do, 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 do Azji. Czy będziemy jechać prosto przez Europę, czy przez Afrykę? Tego nie wie nikt. Mamy tam jakieś plany, ale nie będę na razie głośno mówił, jakie to są plany. Zobaczymy, jak to będzie z pieniążkami, tak? Dobra, słuchajcie, jadę zbierać zamówienia, pikować, zwał jak zwał. <laughs> No i tyle. Patrzcie, tak wygląda nasza nowa praca. Praca jak praca. Drogie koleżanki nowe z pracy, te trzy, wiecie, o których mówię, pewnie będziecie oglądać ten film. Nikomu się nie pucujcie, że ja tu jakieś filmy nagrywam, dobra? Dzięki. Patrzcie, upolowałem kogoś, przywitaj się.
Siema!
<laughs> No i tak wygląda nasza praca. Po raz piętnasty mówię. Idziemy na przerwę, Andrzejku. Au! Au!
City boy with a country swing. First we went from the court to the bikes, back to the course of my younger days. Lived through it all, but still nothing changed. Forever be me till I'm in the grave. Face on my problems, don't run away. Stand on my feelings, don't need a chase. Just shoot me straight. I'm like an acrobat, a circus act, like they got me in a cage. I could go tit for tat, the gift, the gap, but can't give it to the hate. I'ma just tip my cap and dip right back to my little happy place. Back on that nine to five again.
A teraz, jak sami widzicie, jesteśmy na zewnątrz. Syf tu mają niesamowity, ale to nie moja sprawa. Chociaż pewnie będzie to trzeba kiedyś sprzątać. <laughs> Palemki, jakby ktoś chciał, tak? W Holandii rosną takie karłowate palemki, powiedzmy do dwóch metrów. No i takie różne dziwne drzewka. Co wam mogę powiedzieć jeszcze, drodzy widzowie? He. Jest to bardzo lekka praca, tak jak mówiłem już chyba, z tym, że no te godziny. Od poniedziałku do piątku po dwanaście godzin i w sobotę dziewięć chyba. No ale co, trzeba zacisnąć pasa. Ja nie narzekam, naprawdę, ja się zajebiście cieszę, że na to, że mam pracę i że to dobrze płatną pracę, tak? Co z tego, że dużo godzin, jakoś to z Józkiem ogarniemy. No i co, no i tyle z mojej pracy. Nie mogę tu za dużo nagrywać. Jak sami wiecie, oj, kamera, <laughs> chowamy się. Tak to wygląda. Tutaj mamy stołóweczkę. Andrzej sobie robi jakąś kawę. Pracujemy, słuchajcie, z Holendrami, Rumunami, no i Polakami oczywiście. Także nie ma tragedii.
Dobra, już koniec zanudzania tą pracą. Nagram jeszcze wam, może domu nie będę nagrywał, bo mamy syf, co? Ale nagram wam miejsce, w którym mieszkamy i kończymy ten odcinek. Mieszkamy w takich bungalach, można to nazwać śmiało bungalem, ale powiem wam, że spoko, patrzcie, raz, dwa, cztery budynki tylko, więc nie mieszka tu za dużo osób. E, w parku, w ostatnim parku, w którym mieszkaliśmy, było ze sto pięćdziesiąt takich domków, była taka patologia, że nie pytajcie. A tutaj, sorry za papierosa, tu mamy święty spokój, spoko nawet ludzi. Mieszkamy na wsi, nie mamy na nic czasu. Zobaczcie, zero życia prywatnego, jest szesnasta. Ale mamy pieniądze! Ale mamy, jeszcze nie mamy. Jest szesnasta. <laughs> Jest szesnasta, sobota, my zaczynamy weekend, więc zero życia prywatnego. Ale o to chodziło, ja jestem na to bardzo zadowolony, ponieważ nie będzie czasu wydawać tych pieniążków, robić jakiś głupot. Będziemy tylko odkładać, odkładać, ciułać i odkładać. Pokazałbym wam, bym wam pokój, ale mamy straszny syf. Może następnym razem przy innym filmie.
Taką kozą będziemy Afrykę przemierzać.
Tak, z-, kupiłem ostatnio taki rowerek od złodzieja za dwie dyszki.
Zobaczcie.
Trzeba kombinować, bo, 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 bo nie ma pieniążków.
Nawet światło ma.
A, nawet światło ma. I tym akcentem, drogi widzu, kończymy ten odcinek. Do następnego.
For the record, I'm done trying to make y'all comfortable. For the record, you ain't trying to grow, then it's done for you. For the record, lab on me going all the way. For the record, ain't trying to link no time to waste. For the record, for the record, yeah. For the, for the record, yeah. For the record, yeah. For the record, for the record.